Będziemy zwiększali wycenę interny, S O R-u, izby przyjęć i nocnej i świątecznej pomocy lekarskiej. To jest kwota kolejnych blisko pół miliarda przekazana do systemu, a oprócz tego zaproponowaliśmy specjalny instrument restrukturyzacyjny na kwotę blisko dziewięciuset milionów w ciągu dziewięciu miesięcy, w których ma być oferowany, więc tak naprawdę cały czas w miarę obserwowania sytuacji podejmujemy kolejne decyzje.
Proszę bardzo, TOK F M.
Tomasz Węska, TOK F M. Panie ministrze, pan wspominał na samym początku o odbieraniu kolejnych partii leków na COVID dziewiętnaście. Ja chciałem zapytać o ich realną dostępność, bo są takie sygnały, że tych leków po prostu brakuje. Więc o jakich wielkościach, o jakich partiach mówimy i kiedy one będą rozdystrybuowane do szpitali? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie o młodsze osoby poniżej dwunastego roku życia. Czy tutaj nie należałoby być może jakiejś decyzji podjąć, przyspieszyć podawaniu im tej drugiej dawki? No bo wiadomo, to są, to jest kwestia szkół i rozprzestrzeniania się wirusa w ten, tą drogą. I trzecia rzecz, jeśli można, to chyba...
Panie redaktorze, to odpowiedzmy na te dwa pytania, potem zada pan trzecie.
Okej.
Pierwsze pytanie minister zdrowia, drugie pan Grzegorz Cessak.
Znaczy na drugie pytanie to możemy odpowiedzieć w zasadzie bardzo krótko. Ja może odbiorę panu prezesowi ten przywilej odpowiedzi, ale my czekamy tutaj na reakcję. My rzeczywiście jest dokonywana ocena, być może w najbliższych dniach nawet będzie ona podjęta, bo wydaje mi się, że nawet posiedzenie dzisiaj było planowane. Więc tutaj w miarę jak będziemy otrzymywali rekomendacje ze strony E M E, to będziemy oczywiście podejmowali decyzje, ale też nie chcemy, żeby ten system był nazbyt skomplikowany, więc na razie skoncentrujmy się na wieku dwanaście plus. Przepraszam, pierwsze pytanie dotyczyło.
Pierwsze pytanie o Paxlovid i Molnupiravir, sposób dystrybucji.
Właśnie dzisiaj rano o godzinie dziesiątej mieliśmy sztab tutaj kryzysowy dotyczący zaopatrzenia w leki. Tak jak powiedziałem, leki kierujemy nie do wszystkich ośrodków, w sensie do P O Z-ów czy innych takich podstawowych. One są skierowane do podmiotów hema-, hematoonkologicznych czy innych takich, w których są pacjenci ze zwiększonej grupy ryzyka. W tej chwili Paxlovid, jeśli można tak powiedzieć, jedzie do Polski z Holandii, bo mamy potwierdzenie pierwszej partii powyżej pięciu tysięcy dawek terapeutycznych, a Molnupiravir zdaje się, że wczoraj dojechał do RARS-u, więc też będzie w normalnym trybie dystrybuowany.
Proszę bardzo, trzecie pytanie.
To jeszcze, jeśli można doprecyzować, pewnie pan prezes. Mówimy tutaj o dziewięćdziesięcioprocentowej skuteczności tych szczepionek, czy tej drugiej dawki szczepionki, czy czwartej, drugiej przypominającej. Ja chciałem dopytać, co to w praktyce oznacza te dziewięćdziesiąt procent skuteczności? Czy to jest zapobieganie zakażeniu, czy to jest zapobieganie zgonu? Jakby to można było doprecyzować?
W badaniach klinicznych oczywiście podejmowano ten współczynnik dziewięćdziesiąt procent, ponad dziewięćdziesiąt procent skuteczności szczepionki przeciw ciężkiemu przebiegowi COVID, kończącym się hospitalizacją lub zgonem. Więc dzisiaj te kryterium skuteczności to jest przede wszystkim te najgorsze powikłania po, po przejściu COVID dziewiętnaście.
Proszę bardzo, R M F.
Dzień dobry, Michał Dobrowicz, R M F F M. Chciałbym dopytać o szczepionkę przeciwko koronawirusowi dla tych najmłodszych dzieci, po szóstym miesiącu życia, młodszych niż pięć lat. Wiem, że badania kliniczne trwają. Jakie są informacje? Kiedy realnie?
Panie redaktorze, przed chwilą była udzielana odpowiedź na to pytanie.
Tak, chciałem doprecyzować po prostu o tej grupie.
Ale panie redaktorze, czekamy na decyzję E M A. Przed chwilą o tym minister mówił.
Dlatego pytam Ja tylko pytam o prognozę.
Słuchajcie państwo swoich pytań.
Czy możemy...
A już nie mówię o naszych odpowiedziach. Proszę.
Tylko chciałem zapytać o prognozę.
Minister powiedział, że w najbliższych dniach spodziewamy się.
Jasne, jasne. Wobec tego dodatkowe pytanie o to, kiedy ta nowa dawka, nowa szczepionka, y, celowana, zaktualizowana o wariant Omikron może być stosowana jako trzecia dawka? Czy państwo i ten pierwsza dawka przypominająca pierwszy booster, czy tutaj jest prognoza?
No, powiedzieliśmy, że to jest w miarę dostępności. Na razie y, oczywiście bardzo chcemy, żeby zainteresowanie szczepieniem było jak największe, ale widzimy, że w ramach podawania kolejnych dawek ten odsetek osób biorących kolejne dawki maleje, niestety maleje z mojego punktu widzenia. Więc spodziewamy się, że jednak już te nowe osoby, które będą wchodziły w system szczepień, w system podania tej trzeciej dawki, będą jednak szczepione w większości tym nowym preparatem. Szczególnie mówię już o perspektywie października, kiedy będziemy mieli zdecydowanie większe dostawy, kiedy przekroczymy tą liczbę czterech milionów szczepień, bo patrząc na tą grupę, która cztery miliony preparatów, patrząc na tą grupę, którą mamy do obsłużenia, czyli blisko dziewięć milionów, no to byłby świetny wynik, jakbyśmy wykorzystali te wszystkie preparaty.
Wobec tego krótkie jeszcze pytanie obok sytuacji covidowej o psychiatrię dziecięcą. Mamy sygnały z kolejnych szpitali o tym, że są zamykane oddziały, myślę o mazowieckim Konstancinie. Wiem, że była Państwa zapowiedź, że od października nowe oddziały będą funkcjonować w Józefowie, między innymi pod Warszawą, ale tam jest problem z uruchomieniem tego oddziału już za dwa tygodnie.
Każde, każda z tych sytuacji, panie redaktorze, jest rozpatrywana indywidualnie. My monitorujemy bardzo uważnie. Narodowy Fundusz Zdrowia za każdym razem ma odpowiedzialność za znalezienie rozwiązania takiej sytuacji. Udało się na przykład szczęśliwie rozwiązać taką sytuację w Warmińsko-Mazurskim w ostatnim czasie z korzyścią dla pacjentów, więc tutaj też podjęliśmy taką próbę, no i mamy zapewnienia, o których komunikował Mazowiecki Oddział Narodowego Funduszu Zdrowia.
A czy planowane są jakieś systemowe jeszcze zmiany, jeśli chodzi o psychiatrię dziecięcą w najbliższym?
Systemowe zmiany tak naprawdę cały czas są wprowadzane. Mówimy o reformie psychiatrii dziecięcej, bo, bo rozumiem, że o tym obszarze, o ten obszar pyta pan redaktor. Zmieniamy filozofię tego systemu ze szpitalnego na system, który jest oparty na opiece środowiskowej. Otworzyliśmy już ponad trzysta pięćdziesiąt ośrodków tej wsparcia środowiskowego i one stopniowo nabierają tempa i udzielają wsparcia wcześniej niż to dzieje się właśnie w tych sytuacjach kryzysowych. Pierwszym efektem działania tego jest tak naprawdę też zwiększona liczba pacjentów idących między innymi do szpitala, do tych wyższych poziomów opieki. No wynika to z tego, że po prostu wyłapywani są pacjenci, którzy być może byliby wyłapani zbyt późno i musieliby sami w ramach interwencji szpitalnej o, o, oczekiwać pomocy z tego typu. Więc reforma tak naprawdę jest wdrażana od już dłuższego czasu.
Tylko że problem, powiem jeszcze, jak mówią lekarze, dotyczy tych dzieci, które są w jeszcze cięższym stanie. Dla nich często opieka środowiskowa to za mało i potrzebują oddziałów stacjonarnych, których brakuje. Mamy sygnały na przykład Józefowa, że nie uda się od października uruchomić, wbrew temu, o czym Państwo pisali w odpowiedzi do Rzecznika Praw Obywatelskich.
Każdy pacjent będzie na pewno zaopiekowany tutaj pod kątem, pod kątem zapewnienia miejsca, oceny stanu klinicznego. Narodowy Fundusz Oddział Mazowiecki jest zobowiązany do tego, żeby monitorować i pilnować sytuacji.
Proszę bardzo, medycyna praktyczna.
Dzień dobry. Ja chciałabym dopytać o taką, o dwie sprawy związane z tematem szczepień. Komisja Europejska stwierdziła, że w nadchodzącym sezonie no, priorytetem powinno być uzupełnienie luk w poziomach zaszczepienia. No my mamy duży problem, bo wiadomo, czterdzieści procent w ogóle poza schematem, w tym jedna trzecia seniorów powyżej osiemdziesiątego roku życia. I chciałam się dowiedzieć, czy oprócz kampanii informacyjnej, społecznej, dedykowanej czy kierowanej głównie do wątpiących w szczepienia, ministerstwo rozważa jakieś działania organizacyjne, które pozwoliłyby na zaszczepienie schematem podstawowym i kolejnymi dawkami tej najstarszej populacji, która w ogóle nie odebrała żadnego szczepienia. I drugie pytanie też z tą grupą związane. Czy na poziomie E M A, to pytanie do pana prezesa chyba głównie, jest rozważana, jest rozważany trzeci booster dla najstarszych, bo osiemdziesięciolatkowie, przynajmniej część z nich, odebrała drugi booster już w kwietniu, maju.
Panie prezesie.
Obie szczepionki adaptowane, zatwierdzone przez Europejską Agencję Leków, dotyczą boosterów pierwszego lub drugiego, więc one mogą być stosowane zarówno jako pierwsza dawka przypominająca, jako druga dawka przypominająca. Co do trzeciej dawki przypominającej jeszcze nie ma e, takich rekomendacji i na razie decyzje na ten temat nie są podejmowane. E, oczywiście mając na względzie, że procedury są przyspieszone w Europejskiej Agencji Leków, jak i na całym świecie, we wszystkich agencjach, F D A także. E, jeżeli będzie taka potrzeba, konieczność, e, reagowanie zarówno E C D C, jak i E M A będzie natychmiastowe.
Jeżeli chodzi o kwestię zachęt do szczepień, no to tutaj ta nowa kampania, nie wiem, czy pan rzecznik nie będzie chciał więcej na ten temat powiedzieć, ma mieć nieco zmieniony charakter. My do tej pory staraliśmy się tak przekonywać bardzo ogólnie do samej idei szczepień, przedstawiając też rzeczowe, oparte na badaniach informacje dotyczące skuteczności. Natomiast teraz chcemy bardziej przybliżyć się do tych osób, które miały wątpliwości, które być może nie zostały zaspokojone, jeżeli chodzi o kwestię wiedzy na temat szczepień. Będziemy mieli taki specjalny, dedykowany serwis i całą kampanię z filmami, które będą reklamowymi starały się pokazać, że na każde z tych argumentów, które budzą wątpliwości, które padają też w przestrzeni internetu, siejąc manipulacje, my mamy odpowiedź. To znaczy zbierzemy takie pytania, te pytania były zbierane w takim trybie grup fokusowych po całej Polsce, w szczególności w gminach, w których wskaźniki wyszczepień były najmniejsze, więc my troszeczkę zmieniamy charakter tej kampanii. Jeżeli chodzi z kolei o dotarcie do osób senioralnych w wieku szczególnie powyżej osiemdziesiątego roku życia, to tutaj akurat mamy bardzo dobre wyniki, również na tle europejskim, ale cały czas mamy właśnie funkcjonujący system zachęt, który do tego się przyczynił, bo zwracam Państwa uwagę, że są specjalne premie dla lekarzy P O Z u, którzy mają duże poziomy wyszczepienia. Jeżeli nie będziemy widzieli, że ten system nie działa skutecznie w tych grupach szczególnego ryzyka, to oczywiście będziemy szukali nowych instrumentów.
Szanowni Państwo, dziękując za konferencję, na koniec ubiegając Państwa jutrzejsze telefony od rana. Nie, jutro nie każdy punkt szczepień będzie miał jeszcze szczepionki B A jeden. Więc proszę nie dzwonić o dziewiątej rano i nie pytać, dlaczego punkt szczepień nie ma jeszcze szczepionki na B A jeden. Do dziś mamy czterysta pięćdziesiąt tysięcy szczepionek, dziewięćset pięćdziesiąt dwa punkty szczepień zamówiły już sto dwadzieścia osiem tysięcy szczepionek. To znaczy, że jeszcze tą bazę, którą mamy w RARS-ie, ona jest jeszcze niewykorzystana. Jutro dopiero dochodzą kolejne blisko półtora miliona szczepionek, które będą rozdystrybuowane do przyszłego tygodnia, więc realnie te dwa miliony szczepień, które będziemy mieli już jutro w magazynach, one będą spożytkowane w przyszłym tygodniu. Więc jutro wszyscy, którzy zechcą się zapisać na szczepienie, mogą jeszcze w swoim punkcie szczepień nie mieć szczepionki na B A jeden. Prosimy o wstrzemięźliwość dziś w nocy odbywa się wystawianie e-skierowań. Rano punkty szczepień powinny mieć dostępne kalendarze na poszczególne dni, poszczególne godziny. Na pewno jutro wszyscy chętni, jeżeli będzie ich pół miliona, nie otrzymają jeszcze szczepionki B A jeden, ale to nie kłopot. W przyszłym tygodniu stopniowo każdy będzie szczepiony szczepionką B A jeden, a potem B A cztery, B A pięć. Serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję panu ministrowi, dziękuję panu prezesowi. Do zobaczenia na kolejnej konferencji, zapewne o kampanii.